Szanowni Państwo, wygłoszę teraz przemówienie przy wyłączonych mikrofonach. Takich się czasów doczekaliśmy, tak właśnie wygląda debata pod nowym rządem. Pani Marszałku, Panie Marszałku nieobecny, Wysoka Izbo, nielicznie reprezentowana. Dziś Wysoka Izba zdecyduje, czy potencjalni gwałciciele dzieci będą mieli do nich łatwy dostęp. Czy polskie państwo dalej będzie wydawało dzieci na żer środowiskom skrajnie dla nich niebezpiecznym. I każdy, kto przeciwstawi się projektowi Stop LGBT, kto przeciwstawi się w sumie 350 tysiącom obywateli zaniepokojonym o bezpieczeństwo dzieci, ten ujmuje się za sprawcami zbrodni, a los ofiar go nie wzrusza. Choć nie mam wątpliwości, że wyrok już zapadł. Wyrok, który w najbliższych latach przyniesie konkretne ofiary. Dzieci zgwałcone, dzieci zniszczone, dzieci okaleczone. Wyrok, który wydacie wbrew woli politycznej setek tysięcy sygnatariuszy tej ustawy. Te osoby będą mogły was rozliczyć w nadchodzącej serii wyborów i rozliczą was. Szczególnie tę część, która będzie łowić elektorat na konserwatywnej wsi i w małych miasteczkach. Nie liczcie na to, że prawda o tym, jak chronicie przed sprawców przestępstw seksualnych na dzieciach, nie dotrze do ludzi. I właśnie o tych dzieciach teraz Izba posłucha. O dzieciach, które na skutek działania środowiska LGBT straciły zdrowie i życie. Zacznijmy od ofiar pedofila z Platformy Obywatelskiej Krzysztofa F., prominentnego działacza LGBT, zadeklarowanego geja, psychoterapeuty, speca od walki z uzależnieniami, który odurzał swoje ofiary. Chyba próżno do was apelować, skoro nie potraficie chronić swoich najbliższych. Jak ochronicie kogokolwiek? We własnym otoczeniu mieliście przykłady związku działaczy LGBT z wykorzystywaniem seksualnym dzieci. Nadal będziecie szli w zaparte, że takie związki nie istnieją? Sprawa z 2016 roku. Para lesbijek Rachel Stevens i Kayla Jones torturowały pięcioletniego chłopca, syna jednej z nich. Policjanci zaangażowani w sprawę stwierdzili, że to nie była pospolita przemoc, tylko tortury. Chłopiec był niedożywiony, z powodu obrażeń głowy doznał dwóch udarów, a liczne kości znajdowały się w różnym stadium gojenia złamań, co oznaczało, że urazy były intensywne i regularne. Śledczy ustalili, że był przetrzymywany w zamkniętym pokoju i związany, z oczami zaklejonymi taśmą klejącą. Był mocno bity pasem i młotkiem. Otrzymał tak potężne ciosy w genitalia, że zaczął krwawić. Zeznał policji, że to jego matka, Rachel Stevens, oraz jej partnerka były odpowiedzialne za krzywdę, jakich doznał. Jego koszmar trwał prawdopodobnie kilka miesięcy. Za zgotowane dziecku piekło lesbijki spędziły w więzieniu tylko jeden rok. Bo nie można prześladować lesbijek homofobię. I tak chroniono sprawczynię, a nie bezbronną ofiarę. 1 czerwca 2019 roku aresztowano Rosanę Candido oraz kochankę Casylę Damasceno. Te dwie lesbijki w brutalny sposób okaleczyły i zamordowały 9-letniego Ruana. Szczegóły są przerażające. Chłopiec był maltretowany. Otrzymał 11 ciosów nożem od swojej matki po tym, jak Kacyla próbowała go uśpić, przykładając szmatkę nasączoną acetonem do jego twarzy. Stwierdzono ponadto, że szczątki były nadpalone. Według zeznań oskarżone próbowały je spalić na grillu. Co może być gorsze od tak strasznej śmierci i późniejszego sprofanowania zwłok? Odkryto, że przez ostatni rok swojego życia Ruan najprawdopodobniej cierpiał ciągły ból spowodowany wykastrowaniem. Matka odcięła mu genitalia i próbowała zszyć rany, używając prymitywnych sposobów. Co więcej, podjęła nieudane próby stworzenia Ruanowi czegoś w rodzaju pochwy.
W maju 2016 roku zakończył się proces Rachel Fay i jej partnerki Naomi Fay. Wszyscy trzej synowie Rachel byli ofiarami przemocy fizycznej i psychicznej, a dla jednego z nich, Liama, zakończyło się to tragicznie. Cierpiał przez większość swojego dwuletniego życia. Przez ostatnie kilka dni przeżywał piekło z powodu bólu popękanych kości. Miał podwójne złamanie kości udowej i ramienia. Lekarze doliczyli się ponad 30 urazów na jego ciele. Najbardziej szokujący był jednak ten najcięższy, który ostatecznie doprowadził do jego śmierci. Liam zmarł na skutek pęknięcia serca spowodowanego uderzeniem w klatkę piersiową. Lekarze stwierdzili, że obrażenia chłopca wyglądały jak u ofiar wypadków samochodowych. W domu odkryto pod materacem łóżka klatkę, w której zamykane były dzieci. Przestrzeń była tak niewielka, że mogły jedynie leżeć. Poza tym matka i jej kochanka zastraszały je i biły. Jaki jest wspólny mianownik tych wszystkich wydarzeń? Kto za nie odpowiada? Dlaczego te dzieci musiały cierpieć? Dlaczego zostały zgwałcone albo zabite? Przypomnijmy przypadek 18-miesięcznej Elzy, zakatowanej przez pederastę Matthew Scully Hicksa. Opieka społeczna wiedziała, że dziecko jest maltretowane i bite, ale bała się zareagować, żeby nikt ich nie oskarżył o homofobię. Dzieje się tak dlatego, że wokół zła, którego autorami są działacze LGBT, panuje zmowa milczenia. Nie można o nic ich oskarżyć, nawet gdy wszyscy wokół widzą, że oskarżenia są w oczywisty sposób prawdziwe. Szukacie pedofilii wszędzie tam, gdzie jej nie ma albo jest jej mało. Najbardziej lubujecie się w kościele katolickim i faktycznie tam zdarza się pedofilia, a gdzie konkretnie? Tam, gdzie w kościele wzajemnie się popiera i kryje wasza LGBT-owska mafia. Tu jest źródło zła. Nie szukacie go tam, gdzie jest rzeczywiście. Systemowo chronicie prawdziwych seryjnych predatorów seksualnych i chcecie karać tych, którzy przed nimi przestrzegają. Całkowicie odrzucamy poprawność polityczną, która nakazuje afirmować środowiska LGBT, mówić o nich dobrze. W totalitarnym porządku świata, który próbujecie zaprowadzić, działacze LGBT to nadludzie, których trzeba honorować, promować i stawiać na piedestał za rzekome lata prześladowań. Całkowicie odrzucamy poprawność polityczną, która wprowadza sztuczny rozdział na człowieka i ideologię. To nie ideologie gwałcą dzieci, to nie ideologie okaleczają dzieci, to nie ideologie niszczą dzieci, tylko konkretni ludzie, którzy te ideologie wdrażają. Jasnym więc jest, że należy zakazać zarówno głoszenia totalitarnych ideologii, jak i działania tym środowiskom, które te ideologie głoszą. Odrzucamy tak modną po prawej stronie narrację, że mamy prowadzić dialog z organizacjami LGBT, bo są częścią społeczeństwa i głosem w debacie. Nie będziemy prowadzić dialogu ze środowiskiem, z którego wywodzi się tylu gwałcicieli i oprawców dzieci, tak jak nie prowadzi się debaty z organizacjami rasistowskimi czy nazistowskimi. Odrzucamy poprawność polityczną, która nakazuje nam się bronić przed agresją LGBT tylko jakimiś oświadczeniami składanymi w szkołach. I to bronić się delikatnie i ostrożnie, żeby nikogo nie urazić. Wara od naszych dzieci, sodomici i wam podobni. Rolą państwa jest ochrona obywateli, w tym szczególnie dzieci. Państwo, które wspiera środowiska krzywdzące dzieci, przerzucając odpowiedzialność za ich obronę na rodziców, gdy ma do dyspozycji cały aparat państwa, wszystkie jego instytucje, jest państwem, które wymaga całkowitej wymiany elit politycznych.
Całkowicie odrzucamy poprawność polityczną wyrażającą się w podległości Unii Europejskiej i zachodnim ambasadom. Sprowadziliście Polskę do roli Republiki Bolandii, w której euroludowi komisarze wydają dyrektywy i w której ambasadorzy zagranicznych krajów traktują parlamentarzystów jak psy reagujące na gwizdek. Mieszają się w polski porządek prawny, dotują antypolskie organizacje i zakulisowo rządzą krajem z tysiącletnią historią, a wy im w zamian chcecie jeszcze dawać polskie dzieci. Nie podobają wam się badania naukowe opisujące pedofilię, przestępczość, choroby i zaburzenia w środowisku LGBT. Przyniosłem wam książkę Beaty Wieczorek, Kompendium wiedzy o patologiach w środowisku LGBT, żeby naród mógł sobie wyrobić zdanie. Macie tu wszystko o związkach LGBT z wykorzystywaniem dzieci, przestępczością, chorobami. Ciekawostka, nie ma kogoś takiego jak Beata Wieczorek. To pseudonim naukowca o doskonałym warsztacie, który chciał się ukryć, bo inaczej zostałby zniszczony przez lobby LGBT. To najlepszy przykład, jak w praktyce wygląda wolność badań i poglądów w Polsce. Zobaczycie, jak lobby LGBT zaszło daleko i co zrobi wszystkim Polakom, gdy dostanie swoją ustawę o mowie rzekomo nienawiści. Zdaniem Rzecznika Praw Obywatelskich projekt Stop LGBT nie ma podstawy w obecnym konsensusie naukowym. Bardzo się cieszymy, gdy organ konstytucyjny powołuje się na konsensus naukowy po tym, co w ramach konsensusu naukowego wyprawiano w okresie tzw. pandemii. Prosimy o jeszcze kilka oświadczeń, żeby Polacy nie mieli żadnej wątpliwości, że to my mamy rację. W kolejce znajdują się oświadczenia, że aborcja jest do pogodzenia z polską konstytucją. Sejm może obradować w 458 posłów, a uchwały są ważniejsze od konstytucyjnych źródeł prawa powszechnie obowiązującego, zupełnie ignorując panującą hierarchię. Zapowiedzieliście ustawę zakazującą krytyki LGBT. Nazywacie to przeciwdziałaniem mowie nienawiści. Tymczasem ta ustawa ułatwi dokonywanie czynów nienawiści, bo zdusicie przeciw nim zdrową krytykę. Nie macie argumentów, więc po to, żeby kryć i chronić działaczy LGBT krzywdzących dzieci, potrzebujecie zakazu mówienia prawdy. Po to, żeby karać rodziców, którzy będą protestować przeciwko temu, że do przedszkola ich dzieci przychodzi obleśne dziwadło. Najczęściej mężczyzna przebrany za kobietę, skąpo ubrany, żeby opowiadać o swoich fascynacjach seksualnych. Robi to dlatego, że ma inklinacje pedofilskie. Tak, Wysoka Izbo, bo żadnemu normalnemu człowiekowi nie przychodzi do głowy, żeby 6-, 7- czy 10-letniemu dziecku opowiadać o seksie. Chcecie wprowadzać kary za głoszenie prawdy biologicznej, że są dwie płcie i wsadzać ludzi do więzienia. W latach 50. Trofim Łysenko, radziecki pseudonaukowiec, twierdził, że genetyka to burżuazyjny wynalazek i należy ją odrzucić. Widać, że homolobby sięga po sprawdzone wzorce. Twierdzicie, że jest 56 płci, czy to skończony katalog, czy w ogóle umiecie je wymienić i czy już się sami nie pogubiliście? Lobby LGBT jest tak wynarodowionym środowiskiem na zagranicznych pieniądzach, że nie tylko myli im się trzech króli z sześcioma królami, czy Judasz z Piłatem, jak ostatnio się to zdarzyło u niezbyt lotnego dziennikarza. Są tak wynarodowieni, że nie znają polskiej historii i nic nie rozumieją z tego, co w tym narodzie jest i jak ten naród działa. Non enim possumus qua vidimus et audivimus non loqui, co tłumaczy się, albowiem nie możemy tego, cośmy widzieli i słyszeli, nie głosić. A więc istnieją tylko dwie płcie, każda z nich powstaje w chwili poczęcia i jest niezmienna do końca życia człowieka. Jest to fakt biologiczny.
Nie istnieje płeć społeczno-kulturowa. Nie ma czegoś takiego jak orientacja seksualna. Jest norma hetero i odstępstwo od tej normy, zgodnie ze słownikiem języka polskiego nazywane zboczeniem. Homoseksualizm jest często wstępem do pedofilii. Ludzi z zaburzeniami tożsamości płciowej należy leczyć. Organizacje aborcyjne, LGBT-owskie i reprezentujące inne formy marksizmu kulturowego powinny być zdelegalizowane, a obsceniczne parady homolobby powinny być blokowane na drodze prawnej. Lobby LGBT niehamowane doprowadza do terroru. Dość wspomnieć, że polityczny ruch homoseksualny dał podwaliny pod powstanie i dojście do władzy NSDAP w Niemczech w latach 30. Wysoka Izbo! Ze wszystkich sondaży jasno wynika, że dla Polaków najważniejsza jest rodzina i bezpieczeństwo ich najbliższych. Wcześniej czy później prawda LGBT ujrzy światło dzienne. Już wypływa na wierzch i jest przerażająca. Ludzie dowiedzą się o gwałtach, zbrodniach i patologii skrzętnie ukrywanej w środowiskach LGBT, a wtedy przedstawiciele homolobby w parlamencie będą zmieceni ze sceny politycznej. Będziecie oczywiście ukrywać prawdę, tak jak ukrywano prawdę o Katyniu, czy ostatnio prawdę o rzekomej pandemii, ale ona się wcześniej czy później do narodu przebije. Projekt Stop LGBT, którego nazwę baliście się podać na stronie z porządkiem obrad Sejmu, żeby was jakiś niemiecki ambasador nie przywołał do porządku, jest projektem przełomowym. Wcześniej czy później Polska, za jej przykładem inne kraje, przyjmie ustawy chroniące dzieci. Tak z pewnością będzie. Oby po drodze było jak najmniej dziecięcych ofiar. Głosując przeciw temu projektowi, bierzecie na siebie odpowiedzialność za każde dziecko, które będzie rekrutowane na paradach LGBT, wciągnięte w zboczony półświatek, a często i wykorzystane seksualnie. Dziękuję za uwagę, Wysoka Izbo.